Franek, Franek! Oj, Franio tam z tyłu jest. Ale nie, nie jest tak źle.
Widać go, niezły jest.
Widać, widać go. <laughs>
Dobry jest.
Dobrze.
Brawo, dajesz, dajesz! Jeszcze kawałek na drodze, szybciutko! Będziesz druga! Franek, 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 Franek!
Franio, Maxa, Maxa teraz! Nie stawaj, biegnij, biegnij!
dwadzieścia trzy czternaście. Brawo!
<laughs> Superancko było, synku.
Świetnie ci szło. Jaki ładny! No wiesz co? Piękny!
Bardzo dobrze ci szło, wiesz?
Bardzo dobry byłeś. Byłeś jednym z młodszych.
Bardzo.
Świetnie ci poszło. Ja myślę, że...
Taki duży chłopiec za tobą biegł, dużo większy, dwa razy większy, wiesz, syneczku? Też się starał.
Ej, no dobrze.
Wiem, bo ja go wyprzedziłem.
Tak?
Super byłeś.
Super. Dobrze.